Jaka kwota skłoniłaby ciebie do odejścia?
Nie wiem, czy mogę mówić, może mój pracodawca będzie to oglądał.
Czyli jednak ze sprzedaży bielizny do gastronomii.
Tak.
Dla pieniędzy.
To głównie oni cię utrzymują, a pracujesz głównie dla siebie, bynajmniej ja tak robię.
Temat zarobków jest ciągle na czasie. Dziś zapytamy mieszkańców Gdańska, ile zarabiają i jakie zawody wykonują. Jeśli materiał Wam się spodoba, zostawcie subskrypcję, komentarz oraz łapkę. Jaki zawód wykonujesz na co dzień?
Jestem kucharzem.
Na co dzień ogólnie nie wykonuję zawodu, ale wakacyjnie to w Norwegii pracowałem z kuzynem na wykładaniu tui.
Ja jestem baristką na co dzień.
Ja również jestem baristką na co dzień.
Udzielam korepetycji z języka polskiego.
Aktualnie jestem baristką.
Aktualnie jestem kelnerką.
Sprzedawca.
Sprzedaję rajstopy i bieliznę.
Ile można na tym zarobić?
Zależy, czy jest się zwykłym kucharzem, czy jest się troszeczkę wyżej stanowiskami. A ja jestem zwykłym kucharzyną.
Ile taki zwykły kucharzyna, na jaką stawkę może liczyć?
Myślę od 30 do 40 zł netto za godzinę.
Najniższą krajową dla studenta.
Około 2000 myślę, więc nie są to jakieś zawrotne kwoty.
Tak z 4. Jeżeli jest naprawdę fajny miesiąc, to 4.
Koło 3000. Jak mam napiwki, no to więcej, ale to też zależy.
Ja nie pracuję całego etatu, więc ja tak 2,5 tysiąca.
Ile można na tym zarobić?
No niedużo. <laughs> 3200 mniej więcej.
Jaka jest najwyższa kwota, jaką można zarobić na twoim stanowisku?
Ojejku, to jak sobie policzycie pełny etat z najniższą krajową 30-50, to sobie wyjdzie, bo dokładnie nie jestem w stanie powiedzieć.
7-8 tysięcy złotych?
Myślę, że około 5000 da się wyciągnąć.
U mnie no to tak koło 4000, no bo po prostu mam mniej godzin, no bo wzięłam na pół jakby no pół etatu wzięłam.
Ponad 4 dyszki, ale nie wiem jak dokładnie, za godzinę. No bo u nas to się raczej godzinowo liczy, nie?
Powiedzmy, jakbym sobie wyrobiła 130 godzin, no to już jest w miarę okej. I to jest jakieś 3600 zł.
Ile godzin tygodniowo pracowałeś, żeby tyle zarobić?
18 godzin może?
To wychodzi godzinowo tak od 15 do 25 godzin.
Około 10 mi wychodzi. Mam 10 uczniów po godzinkę w tygodniu.
Z 20?
40.
Pół etatu po prostu.
Mogę ci powiedzieć, ile miesięcznie pracuję, będzie mi łatwiej.
Dobra.
To jest około 190-200 godzin.
Godzin koło 30.
Czy masz szansę na awans w obecnej pracy?
Nie, <laughs> nie ma opcji.
Aktualnie nie, ponieważ jestem dosyć jeszcze nowa.
Szansę na awans na pewno jakąś miałem, ale przez to, że nie jestem z tamtych regionów, musiałem się zgodzić na warunki, jakie tam były.
Sama siebie mogę awansować ewentualnie, więc <laughs> ciężko powiedzieć.
Tak, mamy. Możemy się piąć w górę. W mojej pracy akurat jest to w zależności też od doświadczenia i wiedzy na temat kawy.
No akurat w tej, co pracuję, no to nie, ale pewnie jakbym gdzieś indziej była, no to możliwe, że tak.
Myślę, że w obecnej pracy nie mam takiej możliwości póki co.
Nie.
Czyli musiałabyś się zwolnić?
Najpewniej tak.
Jaka powinna być minimalna stawka w waszej pracy, żeby to w ogóle miało sens?
To jest taka dorywcza praca, więc wydaje mi się, że ta taka najniższa krajowa jest taka sprawiedliwa w sumie. Pracujemy sobie ile chcemy, na umowę zlecenie we dwie, więc jest okej.
6 tysięcy złotych miesięcznie, myślę, że byłoby tak w porządku sumą.
No ja bym tak podskoczyła tak o 5 zł wyżej. Byłabym usatysfakcjonowana.
W granicach 35 powinno być minimalnie, nie?
No myślę, że fajnie jakbyśmy zaczynali od 4 dyszek na godzinę.
Około 4000 zarobić w miesiąc. Też nie jest jakoś szałowo dużo, ale byłoby okej.
Myślę, że te 50 zł jest w porządku, jak na to, że jestem studentką.
Aktualna najniższa stawka jest dosyć kusząca, można powiedzieć, lecz no nie powiem, że nie. Teraz koszt życia jest bardzo wysoki, więc...
Ile chciałabyś zarabiać, żeby powiedzieć, to mi się naprawdę opłaca?
Szczerze nie wiem, bo ja nie jestem wymagająca finansowo, więc to jest tak mniej więcej, no żebym poczuła, że okej, mogę sobie pozwolić na coś fajniejszego, no to tak z piątkę, szóstkę bym chciała mieć, nie?
Nawet najniższa stawka jest w porządku co do życia, ponieważ jakby to są takie jakby dodatkowe pieniądze. Wiadomo, jak na przykład mieszkasz z rodzicami, to głównie oni cię utrzymują, a pracujesz głównie dla siebie, bynajmniej ja tak robię.
Ponad dyszka, żeby tak godnie żyć bardziej.
6 tysięcy miesięcznie.
Porządne 6, 7, na razie, na razie.
6 albo 7 tysięcy by było tak okej.
No myślę, że ponad 8 tysięcy za tą liczbę godzin byłoby fajnym zarobkiem.
10 tysięcy.
Netto.
Tak.
Miesięcznie.
Tak.
Czy kiedykolwiek odmówiłaś pracy, bo była za mało płatna?
Nie, nie miałam takiej sytuacji.
Nie, nie odmówiłem.
Tak. Zdarzyło się, tak? No wypadałoby zapłacić tą najniższą krajową, a są niektóre firmy, które jak słyszą, że jest student, chce sobie dorobić i tak dalej, to bardzo często spotykamy się z tym, że proponują mniej.
Nie miałam akurat takiej sytuacji.
Tak. W momencie, kiedy miałam się odezwać na, że tak powiem, dzień próbny, to powiedziałam, że niestety muszę podziękować, bo nie spełnia to moich oczekiwań, no i tyle.
Tak, zdarzyło mi się, no.
Zdarzyło się tak, ponieważ miałam możliwości pracy takich jednodniowych, jako iż też również pracuję jako kelner. Mi się zdarzyło odmówić, to prawda, ponieważ stawka była za mała, można powiedzieć.
Ile trzeba zarabiać w Gdańsku, żeby godnie żyć?
Jestem takim biednym studentem, to będę mówić, że 4 koła naprawdę da się wyżyć.
Zależy tak naprawdę od okolicy, w jakiej mieszkasz, ale takie 7 tysięcy to powinno być dobre.
No to myślę, że to 10 tysięcy.
10 tysięcy.
Tak, tak mi się wydaje.
No tak z 8 by było chyba okej, żeby coś sobie kupić, innemu jakiś wyjazd, no to tak by było, myślę, że okej.
Wygodnie to tak z 8 tysięcy bym powiedziała.
Też bym startował chyba od tych 8 tysięcy, myślę, że biorąc pod uwagę ceny mieszkań.
Zależy, czy się mieszka samemu, czy z kimś, bo w momencie, kiedy mieszkałabym w 100% sama, to rzeczywiście, żeby tak godnie żyć, żebym sobie mogła pozwolić na jakieś takie swoje wydatki, no to właśnie to tak 6 ponad, no tak 5,5 do 6,5 tysiąca myślę, żeby wystarczyło.
Gdybyście dzisiaj miały zmienić swoją obecną pracę, jaka kwota skłoniłaby was do zmiany?
Każda wyższa po prostu. No, jakbyśmy miały pewnie więcej za godzinę, to na pewno.
Takie 6 tysięcy by było w porządku i przy okazji w tym czasie bym mógł się rozwinąć, to idealnie w sumie.
No myślę, że nie ma takiego, bo to skoro robię to sama dla siebie, to tak...
Lubisz to?
No tak, robię to, bo to lubię i zdobywam sobie doświadczenie, także odpowiada mi to póki co.
No wydaje mi się, że jakby mi zaproponowali więcej niż aktualnie mam, to bym się na pewno zgodziła.
No myślę, że tak z 10, 15 to by było takie, żebym się musiała zastanowić, ale no pewnie bym skorzystała z oferty, jakby oczywiście taka była.
35 na godzinę i plus dodatki, można <laughs> powiedzieć, to w takim razie tak, to by była kwota, która mnie na ten moment by uszczęśliwiła.
Nie wiem, czy mogę mówić, może mój pracodawca będzie to oglądał.
Ale wiesz, wtedy może zaproponuję ci więcej.
4 dyszki, myślę.
4 dyszki na godzinę.
Tak jest.
Każda większa niż aktualnie. Zastanawiałam się teraz już, sytuacja aktualna skłoniła mnie do zastanowienia, czy wrócić sobie do gastronomii.
Czyli jednak ze sprzedaży bielizny do gastronomii.
Tak.
Dla pieniędzy.
I dla roboty. Ja lubię pracować w pracy.
A ty, ile zarabiasz w swojej obecnej pracy? Jeśli materiał ci się spodobał, zostaw subskrypcję, komentarz oraz lajka.